Siemanko, witam na kanale. Trochę mamy ciemną noc, ale no nie mam kiedy nagrywać, także nagrywam w nocy. I teraz tak, trochę mam tu rozpierdziel, bo to są akurat rzeczy, które wytachałem z piwnicy od brata. Także przytargałem sobie może po kolei kable od konsoli sobie odłożę. I pierwsza nowa konsola PlayStation Slim. Nie mam kartonu niestety do niej, bo gdzieś poszedł w odmęty, prawdopodobnie został spalony przez mamuśkę w piwnicy. I teraz tak, do tego brat miał dwa pady, aczkolwiek są mocno zajechane, więc będą do regeneracji. Ale darmowa konsolka, także brat nie grał, leżało gdzieś tam w szafie. Także tu sobie jeszcze kable HDMI gdzieś tam powyciągałem, które mi się przydadzą z całej tej właśnie piwnicy. Także to jest to. Znalazłem też starego pada Logitecha, ale jest bezprzewodowy, a zgubił się odbiornik, więc tutaj nie pokorzystam. I teraz tak, po kolei. Miesiąc u mnie luty, to po prostu są przedwczesne święta. Wyhaczyłem dodatkowo poza tym playem trójeczką jeszcze 4 konsole. 4. Po prostu tak obfity miesiąc to dawno mi się nie zdarzył. I teraz tak, będę leciał po kolei. Mam w końcu mojego Xboxa 360. Długo go szukałem, długo się zbierałem, żeby go kupić. Może na płasko położę. Karton jest, tylko może inaczej tutaj go postawię. Karton jest, ale nie mam do niego. W bardzo fajnym stanie. Ma też nienaruszoną plombę. Ja już sobie go odpalałem. Także konsolka jest... Oj, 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 konsolka śmiga. Jest bardzo fajna. Mam komplet zasilacz, tylko zasilacz jest angielski z przejściówką, bo to od gościa, który sprowadza sprzęty z Anglii. Do tego jeden padziorek oczywiście. Byłem do góry nogami położyłem teraz. Dokładnie tak. Jeden padziorek i jeszcze dorzucił mi w gratisie ładowarkę na dwa akumulatorki, żebym nie musiał paluszków, że tak powiem, sobie kupować. Tylko mam już do ładowania. To co prawda kabel jest angielski, ale chyba, nie wiem, czy to jest... Tak, można go wymienić do tej ładowarki, także tutaj też będę miał ładowarkę do padów. Także za tą konsolę zapłaciłem 250 zł, bo tam ktoś ostatnio mówił, żebym mówił ceny. Także za ten cały komplet z kartonem tutaj od Xboxa zapłaciłem 250 zł. Myślę, że to jest taka normalna cena, ani super wyryw, ani jakoś nie przepłaciłem. Po prostu za ten stan konsola 250 giga ma. Dla mnie jest ok, tak. Ja byłem w stanie za to tyle dać. Poza tym jakoś dziwnie teraz te Xboxy 360 poszły w górę. To jest poza tym ten najnowszy model E, który ma właśnie wbudowane Wi-Fi. I to jest najlepszy, bo najnowszy model.
I teraz tak, od tego samego... A, i to było gotówką. Pozostałe rzeczy kupiłem w ten sposób, że zebrałem swoje <clears throat> gierki, które miałem duplikaty na Playa trójkę. Tam wziąłem, dorzuciłem sobie jakieś gry z czwórki, które były duplikatami, plus Sims 4, którą kupiłem tam też za grosze, za 20 zł. Wiesz, taka kupeczka gierek w reklamówkę. I mówię, dogadam się z gościem ewentualnie na jakąś wymiankę. Tamte gry, nie wiem, szacowaliśmy na około 500 zł. Tyle jedno Allegro mniej więcej chodziła, najtańsza sztuka. I teraz tak. I za to sobie po prostu u niego nabrałem jeszcze gier i sprzętu. I teraz tak, kolejna konsolka, po kolei może polecę. Zawsze chciałem ją mieć w swojej kolekcji. To jest mianowicie Nintendo DS Lite, wersja czerwona. Co prawda zapomniałem wziąć od mistrzunia, którego pozdrawiam oczywiście, bo fajny wyryw, ładowarki do tej konsoli, ale one są bardzo tanie na Allegro. On chciał mi wysłać tę ładowarkę, ale powiedziałem, że jeszcze u niego będę po inne sprzęty, więc sobie tą ładowarkę dokupię. Także tą konsolkę mam w kolekcji już teraz. Nigdy nie miałem, także sobie ogram. Tutaj gierki z Game Boya też chodzą i do tej gry, do tej konsolki on mi dorzucił chyba jakąś gierkę. Tutaj mam jeszcze. Mianowicie Super Mario Advance. On sobie za tą konsolkę z tą grą policzył chyba 70 zł. No ładowarkę będę miał, bo potem od niego wezmę, także za to dałem 70 zł. Kolejna konsolka, która mi się trafiła, to mianowicie jest <clears throat> GameBoy Advance. Jedyny mankament to tylnia klapka, która przytrzymuje tutaj jest, nie ma tego bolca, który się przeważnie urywa, ale konsola jest sprawna. Za tą konsolę ten jegomość chciał sobie zażyczył 50 zł, więc wziąłem od razu, bez pytania. Także tu jest druga konsolka, która mi się trafiła od niego. I teraz tak, gry. Na największy wyrok zostawię na koniec. Od niego sobie wziąłem jeszcze Gearsy trójkę, bo brakowało mi tylko tej części do kolekcji. Akurat w konsoli jest płyta, bo odpalałem, sprawdzałem konsolę. Także to. Na Xboxa One'a wziąłem sobie kolekcję Rare Games. To jest chyba 30 pozycji, tak, 30 hits on Epic Collection, także tutaj jest 30 gier od Rare. Także w środku tylko płytka. Też będę musiał sobie to ogarnąć, posprawdzać. Dodatkowo na czwórkę Car Mechanic Simulator. Nie wiem, czy ona ma wersję polską, czy ona się aktualizuje, muszę sobie sprawdzić. Gierka o naprawie samochodów. Nigdy nie grałem w tego typu gierkę, więc chętnie sprawdzę. Do tego gierka w klimatach cyberpunkowych, ale pixel artowa. Dex, także tutaj jest akurat manualik, soundtrack, takie fajne wydanie. Na tą gierkę się od dłuższego czasu czaiłem, także w to też sobie pogram. Na trójkę szukałem od dawna Yakuza czwóreczka od Segi. Co prawda nie mam książeczki, ale i tak mnie cieszy, że ta pozycja w końcu trafiła do mnie do kolekcji. I dodatkowo jeszcze na Xboxa Fable trójka. Też się na tą grę czaiłem. Ja ogólnie chyba ogrywałem tylko jedynkę na PC kiedyś jak wyszła, także do nadrobienia mam dwójkę i trójkę, bo warto znać tą serię. I teraz tak. Jeszcze wyryw z Allegro. Za 40 zł bez kosztów przesyłki, bo było Allegro Smart. Kupiłem sobie Samurai Shadow od SNK. Dosyć fajna bijatyka. To nie jest, to jest chyba 11 czy 12 z serii. Tego było bardzo dużo na automaty, a to wyszło na Playa 4, także 40 zł. Dodatkowo do tego, od tego samego kupującego wziąłem sobie steelbook za 5 zł od gierki właśnie F1. Także fajny, niezniszczony, że będzie kolejny steelbook do kolekcji. I jeszcze tak, dzisiaj sobie też kupiłem, była promocja w RTV Euro, jak już pokazuję wszystko, to już wszystko za 24 ziko. Ach, taką fajną gumiastą podkładkę pod kompa, pod myszkę do pracy, ProGamer wiadomo, jest lansior. Także to też. I teraz hicior. I już mówię, co to jest. <clears throat> Jechałem do gościa, bo tuż przed wyjazdem powiedział mi, że ma dla mnie jeszcze, że załapie się na 3DS-a. No i super, nie miałem nigdy 3DS-a, Nintendo 3DS. I pojechałem, on mi to pokazuje, od niego tą konsolę wziąłem, dorzucił mi jeszcze gry. On sobie za nią liczył 200, chyba 50 zł, że chce. Ostatecznie jeszcze dorzucił mi 3 gry do niej. I oczywiście ten przecudny futeralik z jakimś tygrysem, czy cholera wie, ale prawdziwy facet to jak gra, to może grać nawet w takim futerale. <clears throat> No, ale wracając do tematu. I w domu, jak zacząłem to oglądać, ja się też za bardzo nie znam na konsolach Nintendo, no bo nigdy nie miałem tych konsol. Okazało się, że ta konsola to nie jest zwykły 3DS, a mianowicie jest to 3DS XL, czyli ta największa wersja.
Ona oczywiście jest trochę uciapana, pobrudzona, ale tą konsolkę sobie jeszcze wyczyszczę. Nie miałem naprawdę czasu, sprawdziłem sobie wszystkie te sprzęty, czy po prostu działają. One wszystkie są sprawne, działają. Także ta konsolka też działa. Ja ją włączę sobie tutaj, pokażę, że sprzęcik działa, wszystko śmiga. Tu sobie chwilę pograłem jakiś tam Donkey Konga. Mniejsza z tym. I do tego jeszcze tutaj zapakowane futero ma takie dodatkowe miejsca na gierki. Dorzucił mi, żebym miał w co pykać. Mario Kart DS do kolekcji. Nie wiem, czy tu położę. Dirta dwójeczkę, nie wiem, czy to będzie na kamerze widać. I dorzucił mi Super Mario Bros. Na DS-a. Także te trzy gierki jeszcze mi gościu dorzucił. Ja się z gościem dogadałem, że jeszcze od niego towar na pewno będę brał, bo jestem bardzo zadowolony. Aha, i też ładowarkę do tego Nintendo 3DS. Także ten zakup uważam, że za te pieniądze, w ogóle ja te gierki, które miałem na trójkę, to kupiłem za naprawdę małe pieniądze, bo ja nigdy nie kupuję duplikatów, chyba że są tak tanie, że warto wziąć je, tak? Więc mnie to naprawdę kosztowało te cztery konsole grosze, bo te gry i tak nie zamierzałem sprzedać, tylko po prostu były kiedyś na wymianę, tak? I trafiła się taka złota okazja, więc nawet się nie zastanawiałem, wziąłem te gry w pudełko i rzeczywiście warto było. Warto było, także za jednym zamachem nabyłem trzy konsole od Nintendo, przy czym jedną naprawdę fajną i naprawdę drogą konsolkę. Nawet jakbym miał za nią dać gotówką 250, to i tak jest warta, bo na Allegro one chodzą dużo, dużo drożej, a jest stan naprawdę bardzo fajny. No i co? To jest całość. 5 nowych konsol i kilka gierek, także no, luty to jest po prostu mistrzostwo świata. Więcej chyba w tym miesiącu już nie będę kupował, bo się wytrzaskałem z wszystkiego. Także jak się podobało, łapka w górę, jakiegoś komentarza, lajka, jak ktoś nie subskrybuje, to niech zasubskrybuje, jak mu się podoba. I kolejne filmy będą na pewno też na kanale. Ja też powoli już się zamierzam na zakupienie tutaj gdzieś w postawienie, nie mam gdzie mam skosy kolejnej szafki z Ikei. I tyle. I tyle. Zacząłem trochę też streamować, także postaram się co wieczór też, bo co wieczór gram, jakiegoś streama może zrobić, może nie tak regularnie, ale będą na kanale się pojawiały z różnych gier, które posiadam. Także dzięki, trzymajcie się.